Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 5 do potęgi 12 plus 5 do 13 plus 5 do 14 przez 5 do 12 jest równa. Wygląda prosto? Nie do końca tak jest. Na pewno tablice maturalne nie pokazują nam, co robimy z potęgami przy dodawaniu, ale pokazują nam, co robimy z potęgami przy mnożeniu i przy dzieleniu. Skoro nie ma mnożenia, to sobie je zróbmy. Wyjmę 5 do potęgi 12 przed nawias. No i skoro tu jest mnożenie, to my musimy podzielić to, co mamy tutaj. 5 do 12 podzielić na 5 do 12 to jest 1. Dodać i teraz 5 do 13 podzielone na 5 do 12, potęgi przy dzieleniu się odejmują, czyli zostaje mi 5 do pierwszej, dodać, no i 5 do 14 podzielić na 5 do 12, to będzie 5 do drugiej, bo znowu potęgi odejmujemy. I to wszystko jest dzielone przez 5 do 12. Tu już widzimy, że skoro jest mnożenie, to pięknie nam się liczby skracają. I tak naprawdę zostaje nam 1 dodać 5 dodać 5 do drugiej, czyli 25. Czyli naszym wynikiem jest po prostu 31. Odpowiedź B.